Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Reistus i zapraszam Was na kolejnego Daily Newsa, tym razem przygotowanego na piątego października dwa tysiące dziewiętnastego roku. Zapraszam do oglądania. O Oath mówiliśmy na portalu kilkukrotnie. Jest to całkiem ciekawe M M O, które na Kickstarterze zebrało niecałe sześćdziesiąt osiem tysięcy dolarów. Za cały projekt odpowiada ekipa Ready Up Studios, która poinformowała, że zatrudniła kilka zespołów do pracy nad grafiką. Wśród nich była również ekipa Ocean Spark Studios. I tutaj zaczyna się afera, bowiem graficy twierdzili, że producent nie wypłacił im należności za pracę, jaką wykonali. Pojawiły się w tej sprawie dowody, a nawet film na YouTube. Sęk w tym, że niedługo potem wideo zostało usunięte, a rewelacje dotyczące Ready Up Studios rzucają nowe światło na sprawę. Okazało się bowiem, że Ocean Spark Studios rzekomo używało assetów, które nie należały do nich. Tym samym artyści chcieli zapłaty za coś, czego nie stworzyli. Po dogłębnym szukaniu wyszło na jaw, że te grafiki zostały pobrane z marketplace'u. Równocześnie takie działanie łamało regulamin Epic's Marketplace Terms of Use. Naraziło to twórców Oath na spore konsekwencje w postaci ewentualnego bana na używanie Unreal Engine oraz możliwość pozwu. Z tego powodu, aby uniknąć takiej sytuacji, Ready Up Studios zdecydowało się zerwać umowę z Ocean Spark Studios oraz zmuszone zostało do przeglądnięcia wszystkich grafik. Ocean Spark Studios nie przyznaje się do wykorzystywania żadnych elementów z Marketplace'u i twierdzą, że wszystkie rzeczy, jakie dodali do Oath, zostały stworzone przez nich. Z tego powodu domagają się zapłaty za wykonaną pracę. To jednak nadal nie koniec, bowiem więcej informacji na ten temat nie ma. Dowody z obu stron zostały nagle usunięte, nie ma już wideo od artystów z Ocean Spark Studios, ani specjalnej strony od deweloperów z Ready Up Studios. Istna telenowela. W jednym elemencie zbliżający się wielkimi krokami Bless Unleashed będzie uboższy od zamkniętego Bless Online. Chodzi o soundtrack. O ile w słynnej pecetowej wersji za oprawę muzyczną odpowiadał legendarny Hans Zimmer, to w Bless Unleashed za tymi sterami będzie stał nikomu nieznany Kwang Souk Oh. Nie twierdzimy oczywiście, że pan Kwang Souk Oh nie stworzy czegoś magicznego i wpadającego w ucho, ale z całym szacunkiem Hansa Zimmera raczej nie pobije. Premiera Bless Unleashed wkrótce. Gra zostanie wydana najpierw na Xbox One, potem prawdopodobnie na PlayStation cztery, a później, kto wie, może doczekamy się debiutu na P C. Pytanie, czy aby nie wyjdzie to na plus dla nowego Blessa. Przecież wiadomo, że Hans Zimmer z pewnością nie pracował za darmo, a jego renoma wpłynęła na wysokość gaży. Tym razem jest to duża szansa na to, że pieniądze z muzyki pójdą na rozwój gameplayu. A wy co o tym sądzicie? Na froncie Guild Wars dwa chyba rzeczywiście dzieje się niedobrze. W ostatnich miesiącach słyszeliśmy kilkukrotnie o zwolnieniach w szeregach ArenaNet. Niemniej chyba nikt nie spodziewał się, że załogę opuści Mike O'Brien. Jest to jeden z trzech założycieli studia, który był równocześnie aktualnym prezesem firmy. No już nie, bowiem odszedł, aby założyć nowe studio ze swoimi przyjaciółmi.
W swoim oświadczeniu były prezes ArenaNet wspomina dobre czasy i wyraża swoją ekscytację nowymi sezonami Living World w Guild Wars dwa, niemniej już nie jako twórca, ale gracz. Warto tutaj dodać, że wraz z jego odejściem studio opuściło również ośmiu innych deweloperów. Według spekulacji nowym studiem, które zakłada Mike O'Brien, jest ManaWorks. Nazwę trzeba będzie zapamiętać, bowiem w firmie już pojawiły się znane nazwiska z ArenaNet. Ciekawe, czy będą pracowali nad jakimś M M O lub chociaż grą sieciową. A co z ArenaNet i Guild Wars? Czas pokaże. Przed wami Slay Together, nowa gra M M O R P G, która nie tak dawno została wydana na Steamie. Z pozoru nie wygląda na nic rewolucyjnego, aczkolwiek kryje się za nią bardzo ciekawa historia, bo jak się okazuje, grę stworzyła jedna osoba. Tak, tylko jedna. To weteran gatunku, który wzorował się na oldschoolowych grach i zrobił własną, wzorowaną na Flyffie i Metinie dwójce. Dlatego rozgrywka w Slay Together jest bardzo standardowa i polega na robieniu questów, biciu potworków oraz zbieraniu coraz lepszego ekwipunku. W przygotowaniu jest pierwszy dungeon, gildie oraz inne elementy, co jednak najlepsze, autor Slay Together nie żąda za swoje dzieło żadnych pieniędzy. Gra jest dostępna w modelu free to play, bez żadnego pay to win. Świetnie zapowiadające się Age of Wushu dwa, które zdążyło już skraść kilka serc, po trzech latach ciszy dało znak życia. Na oficjalnej stronie gry, nagle bez żadnego ostrzeżenia, pojawił się wielki czerwony przycisk, który pozwala zarejestrować się do testów, chińskich testów. Te podobno mają wystartować na przełomie roku, w listopadzie dowiemy się wszystkich szczegółów. Jeśli Snail Games nie zmieniło zdania i poprzednie informacje z gry są prawdziwe, to Age of Wushu dwa będzie działał w modelu buy to play lub pay to play. Co jeszcze? Ogromny świat o niespotykanej dotąd powierzchni, setki rodzajów broni, brak kar za pekowanie graczy, klimat wpływający na kondycję gracza, wypadanie przedmiotów po śmierci, brak latających mountów i słodkich petów, brak pasków życia i statystyk, plus wiele, wiele więcej. To wszystko w dzisiejszym materiale. Koniecznie dajcie znać, który news zainteresował Was najbardziej. Oprócz tego czekam na Wasze opinie na temat filmu, będę się starał pracować nad lepszymi efektami. Cześć!